I tak oto wyszliśmy ze sztolni, z kopalni cyny i kobaltu i mieliśmy dylemat.
Ciągle trzeba jakichś wyborów dokonywać w tym życiu.
Życie to wybory.
Życie to wybory. No i tak. Albo idziemy na PKS, bo
Stańmy, stańmy, stańmy.
Albo idziemy na PKS, bo w perspektywie jest burza, deszcze i tak.
O 15 grzmoty, pieruny i tak dalej.
Czy jednak ubieramy to, co mamy deszczowe i idziemy. No widzicie nas, więc chyba domyślacie się, że jednak wybór był pod ręką, mam kapelusz.
Przygotowani na burzę, znaczy do burzy powinniśmy już zdążyć, no bo aż tak nieodpowiedzialni to nie jesteśmy, ale na jakieś zmoknięcie jesteśmy przygotowani.
Ale jakby jakiś deszcz nas złapał, ubraliśmy się, nasze plecaczki.
I możemy maszerować dalej. Zobaczymy, jak to będzie
Jak się potoczy ta droga.
po trasie. No i uciekamy przed tymi chmurami kłębiastymi, jakimiś ciemno niebieskimi, ale jeszcze podziwiamy panoramę. Chodź, zobacz, tam jakaś górka jest fajna. A na górce zameczek. Tu miasteczko. Po lewej stronie domostwa w oddali. A jak ci ludzie odbierają pocztę? To jest to pytanie. O, już wiemy, jak odbierają. Skrzyneczka jest. Nie po ciebie ty jesteś. Z burzy nici troszkę pokropiło, ale jesteśmy przebrani. Ja to zostawiam, bo mi to... Pot mi leci rękawami, ale to podobno schudnę jeszcze bardziej. No i idziemy tą drogą, idziemy i
Plany znowu trzeba zweryfikować. Nie dojdziemy dzisiaj do domu tak, jak planujemy. Dzieje się samo. Drogowskaz, punkt widokowy, skałki zakochanych. No i co? No trzeba iść.
idziemy. Jakiś ten las mroczny, co?
Idziemy.
Żeby dojść do skałek zakochanych, musimy przez taki jakiś wytrzebiony las przejść. Jakieś szkła rozbite. No ale idziemy.
Oho, ho. Tam nie schodź! Faktycznie, panorama super. Skałki Zakochanych jest Samanta i Bartek. Ale niektóre napisy mnie dziwią, bo tu jest jakiś, proszę Państwa, 1430. Coś mi tutaj nie pasuje rocznikowo. 2021 to jeszcze jestem skłonny uwierzyć. O, zaczyna się. Zaczyna się. I Irena i Maciek. Irena do domu. Był taki film. Tu może być ślisko, ale... A tu gdzie ja lezę? Gdzieś lezę. O proszę, znalazłem. Mam cię! Tu można sobie wejść, ale to chyba inni sobie mogą wejść, nie ja. Tu jakbym się spadł, to jest o tak, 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 tak w dół, proszę. Ale panorama rewelacyjna. Naprawdę nie wiem za bardzo, po mapie to jednak pokazuje, że to powinno być Orłowice widoczne. Ale czy tak jest? Czy to jest... Czy to są Orłowice? Może. Nie zaczyna się zdania od więc, ale wystarczy tej panoramy, bo my tu mamy...
Mamy kesza!
Zbliżamy się do tych chyba... Nie wiem do czego, ale tu mamy jeszcze kupę metrów. To nie to, co ja myślę chyba. Nie, nie, to są reszta tych budynków.
Dawna niemiecka wieś Kessel, leżąca na stokach Kotła, 721 metrów nad poziom morza. Początek istnieniu wsi miał rzekomo dać Bolesław IV Kędzierzawy, budując wśród skałek na Kotle zameczek myśliwski. W latach prosperity górniczej XVI-XVII wiek rozwijała się dzięki górnikom z Krobicy, Gierczyna i Przecznicy. Ale numer. A w 1920 był tu spory ośrodek wypoczynkowy. No nie bylibyśmy Lew and Ryś, jakbyśmy tu nie wleźli. Wiem, że to będzie zaraz
Że nieodpowiedzialni, że to tamto, ale odpowiedzialni, bo proszę, nic się nie zawali, bo tu jest wszystko podparte tą tyczką, nic będzie wszystko. A ty gdzie pierwsza lecisz? Przecież to jest poza regulaminem. Dobra, dalej nie idź już. Na razie to mamy ze środka. Tam nie będziemy przechodzić. Leje deszcz. Idziemy dalej do następnych domków. Czekaj! A dasz radę tędy przejść z powrotem? Gdzie nas po jakichś dziurskach pcha? O, śmieciowisko. Uważaj. Coraz bardziej pada. Uważaj. Tu chociaż studnia zabezpieczona, nie tak jak w Modlinie, co jakby człowiek wpadł, to... Ale takimi kijkami zabezpieczona, ale zabezpieczona.
Ale przynajmniej widać, że...
Tak. Straszno tu trochę, co? Czy nie?
Nie, fajnie.
Fajnie, ja to jak strażak Wojtuś. Strażak Wojtuś, dzień dobry Państwu. Nawet nie wiedziałem, że ja tak czadowo wyglądam. Idziemy dalej penetrować starą niemiecką wieś z ośrodkiem wczasowym z 1920 roku. O.
O, tu też powinno być chyba jakieś zabezpieczenie, bo tu jakby człowiek wpadł, to też dziękuję. Ale patrz, to było podpiwniczone właśnie po tym widać. A gdzie ty mi uciekasz? I tu się zakończyła nasza przygoda.
Tak.
I tu już się wioska, znaczy ten ośrodek wczasowy ten. I ten domek myśliwski, ale długi, nie? Ze 300 metrów. Stare poniemieckie zabudowania. Stara legenda z XIV wieku głosi, że w tych zabudowaniach straszy Biała Dama, Biała Dama. Czy my ją zauważymy? Jest i Biała Dama! Uciekamy! Pogoda się delikatnie ustabilizowała, a my tu mamy drogowskazik. Strażak Wojtuś zaprasza Państwa na... Gdzie?
Sępią Górę teraz lecimy, na tym samym drogowskazie co Skałki Zakochanych, lecimy teraz na Sępią Górę. No bo przecież pogoda jest rewelacyjna, tylko do spacerowania.
Pogoda się...
No, przecież słońce świeci.
Miała być burza, burzy nie ma, słońce zaraz wyjdzie, miejmy nadzieję.
Słońce jest w nas, jesteśmy pełni radości, idziemy wam pokazywać świat.
Ale tam z tyłu ta panorama to jest bardzo ładna.
Nie, no jest pięknie.
To lecimy na Sępią Górę, może coś wysępimy. Drepczemy, drepczemy. Pogoda zmienną jest.
Ale w gotowości, wszystko trzymamy w gotowości.
5 strojów na zmianę, deszczowy, burzowy, zwykły, wieczny i czapki oczywiście jeszcze jakby naprawdę było zimno.
Tak.
Do Sępiej Skały pozostało nam jeszcze
Kilometr.
Piękna panorama miasta. Znaleziony, znaleziony, znaleziony. Kolejny nasz keszyk. W trudnych warunkach, w trudnych, ale mamy to, mamy. Sępia Góra zdobyta.
828 metrów nad poziomem morza nasze.
Tak, kształtem przypomina trochę takiego zrywającego się do lotu sępa, ale czy to tak naprawdę? No może być. Może jakby tego drzewka nie było, to może by to tak... No ale, no niech będzie. Jak nazwa Sępia Góra, to tak uznajmy, że to tak jest.
I też my to widzimy, to tak jest.
Idziemy dalej.
Ptaszki śpiewają, a my schodzimy z Sępiej Góry takim to oto zejściem. Kamienisto, wodnisto. Ty sobie zejdź tędy, a ja zejdę tędy. Telefon się ładuje, pusty kij. Dla mnie bez telefonu to lipa. Przy zejściu z Sępiej Góry godzina 18, no niestety stała się tragedia.
Odbiornik głosu, odbiornik dźwięku padł.
Końcówka od mikrofonu, która jest przy telefonie, niestety się złamała, się dwie części z niej porobiły. Nie działa, no to co, szybki Allegro. Podobno jutro przy Biedronce w paczkomacie w Świeradowie ma być.
Więc będzie dobrze, będzie nas słychać głośno i wyraźnie.
Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli krzyczeć. Trzymajcie kciuki. Dziwny zbieg okoliczności. Tu rozpoczyna się główny szlak sudecki.
440 kilometrów.
Tak, o takiej długości. I słuchajcie, co jest najdziwniejsze, zaczyna się w Świeradowie, byliśmy. Potem aż się muszę posłużyć tutaj, potem Szklarska Poręba byliśmy. Karpacz byliśmy. Potem trzy miasta nie byliśmy, ale Kudowa Zdrój, Duszniki, Lądek Zdrój, Złoty Stok. Wszystko byliśmy, czyli prawie mamy zaliczone. Ja to w sumie bym zaliczył, co?
No dobra, no tak.
Zaliczamy, prawie.
Ale fajnie.